Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym naszym odcinku. Dzisiaj jest bardzo wyjątkowa niedziela. Nie wiem, czy już mieliście się okazję z tym spotkać, ale dziś obchodzimy pierwszy raz w ogóle w historii Niedzielę Słowa Bożego. To jest taka niedziela powołana przez papieża Franciszka pismem Aperuit Illis z września tego roku, gdzie papież postanowił, że trzeba wyznaczyć taką niedzielę, która będzie nam przypominała o tym, jak ważne jest Słowo Boże. Nie? Oczywiście w tym liście, w tym motu proprio, którym papież wzywa czy ustanawia tę niedzielę Słowa Bożego, przypomina też o tym, że to nie jest tak, że w ten jeden dzień musimy zwrócić uwagę na Słowo Boże, a wszystkie inne dni nie, tylko podkreśla, że właśnie każdego dnia ważne jest to, żeby żyć Słowem Bożym, nie? Mówi o tym, że to nie może być tak, że to będzie jeden święty, wspaniały dzień Słowa Bożego, a przez wszystkie inne dni będziemy sobie żyć od tak sobie po swojemu, tylko że to Słowo Boże ma przenikać każdy nasz dzień. Zresztą tam jest bardzo dużo ważnych i ciekawych myśli w tym liście papieża Franciszka. Myślę, że warto do niego zerknąć. Spróbuję go wrzucić gdzieś w link na dole, więc jeśli macie ochotę, on tam ze 6 stron ma chyba, ale warto, naprawdę warto go przeczytać. Przynajmniej ja miałem takie wrażenie, czytając ten list, że po prostu co zdanie to jakaś nowa rzecz, nie? I tak nawet sobie myślałem, że może coś tam wspomnę na temat tego listu, może coś oprę ten odcinek właśnie o ten list papieża Franciszka, no bo to w sumie takie chyba trochę święto patronalne wychodziłoby nam dla kanału <laughs> Ziarno w Glebę z tej niedzieli Słowa Bożego. Ale po prostu czytając ten list, to myślę sobie tak, o, to jest ważne, nie? To trochę o tym powiem, ale przechodzę do następnego zdania, do następnego akapitu i mówię, nie, no nie, no to o tym muszę powiedzieć. I tak bym musiał opowiadać generalnie tylko o tym liście, bo naprawdę każdy kawałek tam jest bardzo ważny i bardzo budujący, więc zapraszam Was do tego, żebyście sobie sami przeczytali, ponieważ nie chciałbym gadać o liście, który mówi o Słowie Bożym, skoro możemy dzisiaj powiedzieć o Słowie Bożym, prawda? No, skoro niedziela Słowa Bożego, no to jak żeby mogło być inaczej. A co jest też niesłychanie ważne, że ta niedziela Słowa Bożego, że papież ją ustanowił na koniec tygodnia modlitwy o jedność chrześcijan, nie? Co roku jest taki tydzień, gdzieś tam w okolicach święta Nawrócenia Świętego Pawła, które mieliśmy wczoraj.
Czy dzisiaj, jeśli oglądacie to jeszcze w sobotę. Natomiast co? Natomiast, no właśnie, Biblia jest też taką dla nas podstawą ekumenizmu. I zobaczcie, chciałbym dzisiaj trochę też na to zwrócić uwagę, ponieważ dzisiejsza niedziela łączy w sobie dwie bardzo ważne rzeczy, które myślę, no dla mnie są bardzo ważne, ale chciałbym się z wami nimi podzielić, dlatego że myślę, że w ogóle są bardzo ważne. Ale żeby nie gadać bez sensu, to przejdę do słowa i od słowa sobie zaczniemy. Kochani, dzisiaj mówi Pan Jezus w Ewangelii Mateusza takie bardzo ważne zdanie. Nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. To jest taki opis, że tam Pan Jezus, prawda, idzie w tę ziemię Zabulona, Neftalego, tak jak słyszeliśmy proroctwo z Izajasza w pierwszym czytaniu. Na Jezusie się to wypełnia i On tam chodzi, naucza i mówi: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Wiecie co, myślę, że nam od razu to bliskie kojarzy się w takiej perspektywie czasowej, nie? Przynajmniej ja tak mam, że zawsze o tym myślałem, okej, bliskie, czyli że za niedługo przyjdzie, że już nadchodzi, że już stuka do drzwi i lada moment będzie. Ale tak mnie trochę oświeciło, poszperałem co nieco. To bliskie, tak? Czy zbliża się do was Królestwo Niebieskie, czy właśnie jest bliskie? To jest takie greckie słowo engiken. Engiken. I ono rzeczywiście z jednej strony mówi o tym, że bliska jest godzina, że nadchodzi czas, że coś się zbliża właśnie w perspektywie chronologii, ale ono też oznacza przybliżyć się w sensie takim terytorialnym, nie? W sensie podchodzić na przykład, zbliżyć się, podchodzić, to jest też to słowo. Trochę tak jak w polskim, nie? Że zbliża się godzina, czyli właśnie albo ona jest, albo ten czas postępuje, albo ktoś się zbliża, tak? Czyli jest fizycznie coraz, coraz bliżej nas, nie? Zbliżamy się. To jest coś takiego. I spróbowałem sobie zobaczyć to zdanie, czy tak mnie tchnęło, nie? Żeby zerknąć sobie na to zdanie nie w perspektywie bliskie jest Królestwo Niebieskie, że ono nadchodzi w czasie, tylko że bliskie jest Królestwo Niebieskie, bo ono rodzi się gdzieś niedaleko mnie, gdzieś blisko mnie, tak? No kto jest blisko mnie? No blisko mnie jest drugi człowiek przede wszystkim. I tak sobie pomyślałem w tej perspektywie, nie? Że jak niesłychanie ważne jest to, żeby odkrywać Królestwo Boże w drugim człowieku, jak niesłychanie jest ważne to, żeby zobaczyć, że Bóg się rodzi w drugim człowieku i że jeśli chce królować, jeśli chce zobaczyć Królestwo Boże, jeśli chce królować z Bogiem i chce, żeby rzeczywiście to panowanie Boga się objawiło, to muszę zobaczyć tę bliskość, która mnie łączy z drugim człowiekiem.
I mówię, to jest trochę w takiej perspektywie też ekumenicznej, tego, że właśnie kończy się nam ten tydzień ekumeniczny. Zresztą zobaczcie, Paweł w drugim liście dzisiaj też bardzo mocno mówi o tym, nie? Że Paweł mówi tak: myślę o tym, co każdy z was mówi. Ja jestem Pawła, ja Apollosa, jestem Kefasa, ja Chrystusa. Czyż Chrystus jest podzielony? Paweł bardzo mocno tam krytykuje Koryntian, nie? Za takie stwierdzenia. Dzisiaj musielibyśmy też całą masę różnych denominacji, wspólnot, kościołów wymieniać. Czy Chrystus jest podzielony? Czy imię Jezusa jest po to na tym świecie, żeby dzielić? Myślę, że każdy z nas czuje to, że nie, że w Chrystusie to jednak mamy się chyba łączyć, nie? Że imię Jezusa ma nas łączyć. I właśnie w takiej perspektywie dzisiaj patrzę na to słowo bliskie jest Królestwo Niebieskie, nie? Czy ja to zauważam, że ono jest bliskie, bo jest w drugim człowieku, który jest obok mnie, nie? Nawet jeśli jest właśnie, nie wiem, protestantem, prawosławnym, nie wiem, kim bądź, nie? Ale jeśli wyznaję Jezusa Chrystusa, to Królestwo Chrystusa jest też w tym człowieku, który jest obok mnie. Niesamowicie mnie to dzisiaj dotyka i tak sobie przeżywam to słowo właśnie w tej perspektywie. Wiecie, to jest dla mnie bardzo ważne. Gdzieś tam Pan Bóg już kilka lat temu zasiał jakąś taką wrażliwość, mam nadzieję, ekumeniczną w moim sercu i strasznie mi na tym gdzieś tam zależy. I chyba dlatego mnie też to słowo w taki sposób porusza dzisiaj. Właśnie bliskie jest Królestwo Niebieskie, tak, bliskie jest Królestwo Boże. Dlatego, że jest w każdym człowieku, który wyznaje Jezusa Chrystusa, nawet jeśli robi to trochę inaczej niż ja, nie? Chciałbym, żebyśmy dzisiaj spojrzeli w to słowo właśnie w taki sposób. Chciałbym, żebyśmy zobaczyli właśnie też przez perspektywę Niedzieli Słowa Bożego, po raz pierwszy obchodzonej w historii Kościoła, Niedzieli Słowa Bożego, żebyśmy zobaczyli, że to jest nasz fundament, nie? Że wszyscy jako chrześcijanie czytamy to słowo, że ono stanowi dla nas podstawę i fundament tej jedności, że ono nas łączy. To też papież Franciszek zaznacza w tym motu proprio wprowadzającym Niedzielę Słowa Bożego. Kochani, jeśli mógłbym mieć jakąś taką prośbę do was, jeśli mógłbym was o coś poprosić, jeśli czujecie się <laughs> naprawdę gdzieś związani z tym naszym tutaj gadaniem, z tym kanałem i macie przynajmniej tak jak ja jakieś tam jakieś poczucie, że tworzymy jakąś jedność, jakąś wspólnotę, to prosiłbym was o to, żeby ten tydzień ekumeniczny to nie był tydzień ekumeniczny, tylko żebyśmy w tej modlitwie trwali, w modlitwie o jedność chrześcijan, trwali naprawdę cały rok, nie? W każdej mszy świętej modlimy się o to, żeby Kościół był w jedności. Jest taki fragment tam po modlitwie eucharystycznej, nie? Po wielkiej doksologii, po Ojcze Nasz, kiedy modlimy się o tę jedność pomiędzy wyznawcami Jezusa.
Bądźmy wrażliwi na te słowa, nie? Przynajmniej wzbudzając sobie właśnie taką intencję w czasie tej mszy świętej, kiedy ksiądz wypowiada, tak, doprowadź go do pełnej jedności. Dołączmy naszą intencję do tego, nie? Żeby tak się rzeczywiście stało. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, no właśnie, niedziela Słowa Bożego i to, żeby to też nie była jedna <laughs> niedziela w roku, ale żeby to była nasza codzienność. Więc takie dwie prośby dzisiaj do Was kieruję. Ja mam nadzieję, że mi się też będzie udawało w tym trwać. Jest to dla mnie bardzo ważne, więc łączmy się w tym, kochani. Zachęcam Was i zapraszam do tego, żebyśmy rzeczywiście te dwie kwestie dzisiaj wzięli sobie do serca bardzo mocno. Jedność chrześcijan, to, że Królestwo Boże jest bliskie, bo blisko jest drugi człowiek, który też wyznaje Jezusa Chrystusa jako Pana, jako Zbawiciela, i że mamy tę jedność właśnie zakorzenioną w Słowie, w objawieniu, w tym, co Bóg do nas mówi. I że to Słowo nas też będzie do tej jedności prowadzić. Oh, dobra, kochani. Mam takie wrażenie, że powiedziałem coś ważnego, ale może mało wyakcentowałem. Ale myślę, że Pan Bóg zrobi resztę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i bardzo mi miło było się z Wami dzisiaj zobaczyć. Z Tobą dzisiaj zobaczyć. O, tak indywidualnie powiem. Z Tobą konkretnie. Tak, o Ciebie mi chodzi właśnie. No, to shalom alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.